Dobry wieczór Państwu. Widzimy się, słyszymy dziś po raz 25. Mamy srebrne gody. Jest co świętować. Nasz dzisiejszy bohater zasługuje nie na srebro, ale na mój ukochany kolor, złoto. Po raz pierwszy odkryty w 1928 roku. Po raz pierwszy użyty na większą skalę podczas II wojny światowej. Nie po raz pierwszy w nauce odkryty przez przypadek. A to ciekawe, dziś nie bakteria, a antybiotyk. Nie byle jaki. Pierwszy. Penicylina. Dziś obiecana historia odkrycia penicyliny. Tak to się zaczęło, a wszystko przez pogodę. Wrzesień 1928 rok. Laboratorium Świętej Marii w Londynie. Alexander Fleming pozostawia na blacie laboratoryjnym pełno płytek Petriego z posianymi szczepami gronkowca. I jedzie na wakacje. Co to były za czasy? 5 tygodni trwały jego wczasy. Po powrocie odwiedza go kumpel Merlin Price, a Flem zasiada do stołu i układa płytki w stosy do wyrzucania, czyli do naczynia z lizolem służącym do odkażania. Kolega na górze stosu dostrzega puszka okruszka, czyli pleśń, na płytce, wokół której nie widać o dziwo bakterii gronkowca. Fleming pobiera pleśń, hoduje, eksperymentuje, w wyniku czego otrzymujemy zabijanie bakterii przez ową pleśń penicillium, z łaciny przypominający pędzel, a substancję bakteriobójczą nazywa penicyliną. Wcześniejsza nazwa sok pleśniowy Mold Juice była mało reprezentatywna. Publikuje swoje wyniki badań w 1929 roku, nie zyskują jednak one rozgłosu, jak przecież substancje z grzybów, drobnoustrojów może zabijać drobnoustroje. Na dalsze badania, jak to w nauce bywa, brak funduszy. 10 lat później Oxford, Howard Florey i Ert Chain. Długie godziny w bibliotece i kolejny przypadek. Chain spotyka pannę Margaret Campbell Benton, która niosła próbówkę z żółtą cieczą Penicillium notatum. Choć ekstrakcja penicyliny była bardzo ciężka, udało się i rozpoczęto eksperymenty na zwierzętach. Następnie namnażano pleśń, używano formy do ciasta, wanienki do kąpieli psów i szpitalne baseny. Był to czas ataków, wojna, druga wojna światowa. Dlatego też próbki z płynnymi hodowlami noszono pod marynarką. Kto przeżyje, kontynuuje badania. I w końcu pierwszy pacjent, policjant po zakłuciu kolcem róży, zakażony paciorkowcem i gronkowcem. Dawki penicyliny były niewystarczające i wtedy Florey wpadł na pomysł odzysku penicyliny z moczu pacjenta. Powstał tak zwany siuśkowy patrol, odpowiedzialny za recykling penicyliny. Florey prosił się o produkcję penicyliny, ale firmy farmaceutyczne były skupione na wojnie. Dopiero w roku 1942 zgodziły się na produkcję penicyliny, która posłużyła do leczenia żołnierzy z zakażenia ran, zapalenia płuc, ale także z rzeżączki. Również w tym samym roku Florey dostał telefon od Fleminga z prośbą o penicylinę dla przyjaciela z zapaleniem opon mózgowo-rdzeniowych. Wtedy to Fleming podał lek do, uwaga, kanału kręgowego. 1 do 172. Przy jednym, ale nagłośnionym przypadku użycia penicyliny przez Fleminga, 172 przypadki wyleczenia przez zespół Floriego pozostały w cieniu. Ale niedługo, 1945, Nagroda Nobla do podziału na 3 osoby.
Penicylina była produkowana w USA i Wielkiej Brytanii. W Polsce produkcja penicyliny rozpoczęła się w 1950 roku w warszawskich zakładach na Tarchominie. Penicylina od tamtych lat nadal jest najprostszym i skutecznym antybiotykiem używanym w zakażeniach, m.in. zapalenie migdałków podniebiennych, zapalenie płuc, przewlekłe zapalenie wsierdzia wywołane przez paciorkowce czy pneumokoki, w kile, rzeżączce czy zapaleniu opon mózgowo-rdzeniowych spowodowanych przez meningokoki. Podsumowując, przypadki w odkryciu penicyliny. Pierwsze. Niska temperatura w laboratorium Fleminga we wrześniu 1928 roku pozwoliła na wzrost pleśni przed bakteriami. Drugie. Pomoc kumpla, który uratował płytki przed wyrzuceniem do lizozymu. Trzecie. Spotkanie Margaret przez Chaina i uzyskanie prób Penicillium notatum. I ostatnie. Pleśń, która zanieczyściła płytki, akurat wytwarzała penicylinę, a szczep gronkowca, który akurat rósł na tej płytce, był wrażliwy na działanie soku pleśniowego. Wychodzi na to, że w nauce wiele rzeczy dzieje się przez urlop, temperaturę bądź przypadek. Ja zbytnio w przypadki w nauce nie wierzę, bardziej w determinację i dążenie do wyznaczonych celów. Dlatego dziś odcinek skończymy bardzo ważnym zdaniem Ludwika Pasteura. Przypadek sprzyja umysłom przygotowanym. A jeśli dziś o odkryciach, to może powinniśmy zrobić casting na nowe asystentki.